Niech przez znak Świętego Krzyża Bóg, nasz Pan, uwolni nas od wszystkich duchowych i cielesnych wrogów. Jesteśmy zgromadzeni w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. W tej serii modlitw z Ojcem Pio dzisiaj dokonamy potężnej intercesji, prosząc Go, abyśmy uzyskali łaski, cuda, uzdrowienia i wyzwolenia, wszystko, czego potrzebujemy, aby iść naprzód, ale przede wszystkim, abyśmy mogli rozwijać większą zażyłość z Bogiem. Niech zanurzymy się głęboko w nasze dusze, rozumiejąc, że nasza historia ma wartość. Bóg pisze nasze życie w księdze wieczności. Chodzenie z Jezusem oznacza ponowne ocenienie naszej trajektorii z nowym spojrzeniem. Wszystko, co przeżyliśmy, służy jako nawóz, trampolina do osiągnięcia Boga, który zawsze pozwala się odnaleźć, ponieważ nas kocha. Ojciec Pio to rozumiał i przekazywał tę wiadomość miłości. Ludzie szukali duchowej pomocy Ojca Pio, ponieważ wiedzieli, że Bóg działa cuda przez niego. On zawsze powtarzał frazę, która jest częścią modlitwy, którą odmówimy, miejmy niezachwianą nadzieję, że zostaniemy wysłuchani, ufając obietnicy naszego boskiego Mistrza, proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie. Zróbmy tę modlitwę razem, z ufnością, że zostaniemy wysłuchani. Teraz pomyśl o swoich intencjach, zapisz imiona swoich bliskich, swoje pragnienia i oddaj to wszystko Bogu. Jeśli jest coś, co uważasz, że się nie uda, pamiętaj, że Bóg nie chce, abyśmy żyli w bólu. Musimy spojrzeć na siebie samych z miłosierdziem i miłością, uznając, że jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boga. Pomódlmy się razem, podnosząc ręce i zamykając oczy. Drogi Ojcze Pio, jako Twoje duchowe dziecko, przychodzę prosić o Twoją potężną interwencję we wszystkim, co jest w moim sercu, moje braki, zmagania, choroby, czy to ciała, duszy, czy ducha. Oddaję Ci to wszystko, prosząc, abyś zaniósł te prośby do Jezusa, aby wydarzyły się cuda, upadły mury i wszelkie zło odeszło. W tej chwili prosimy o wstawiennictwo świętego Ojca Pio z Pietrelciny. Miejmy niezachwianą nadzieję, że zostaniemy wysłuchani, ufając obietnicy Jezusa, proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie. Proszę o wszystko, czego potrzebuję, to, co wydaje się niemożliwe dla mnie, to, co zabiera mi sen i kradnie mój pokój. Oddaję to wszystko Tobie, drogi Ojcze Pio, i proszę o Twoje błogosławieństwo we wszystkich aspektach mojego życia. Wierzę, że Twoja modlitwa idzie prosto do Jezusa. Powtórz za mną, Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ojciec Pio miał wielką miłość do Najświętszej Marii Panny, która działa cuda przez Ducha Świętego.
Prośmy teraz o wstawiennictwo Najświętszej Marii Panny, razem z Ojcem Pio, i oddajmy jej zdrowaś Mary Joe, zdrowaś Mary Joe, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mary Joe, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Podnieśmy ręce, aby otrzymać błogosławieństwo uzdrowienia i wyzwolenia. Drogi Ojcze Pio, połóż swoje święte ręce na nas, naszym domu, naszej rodzinie, naszych dzieciach i naszym powołaniu. Prosimy o uzdrowienie, cud, aby Bóg działał cuda w naszym życiu, naszym domu, naszej rodzinie i naszych prośbach. Niech Bóg w swojej miłosierdziu nas wysłucha. Bardzo dziękuję, drogi Ojcze Pio, za Twoją interwencję. Wstań i powiedz 3 razy, chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pamiętaj słowa Ojca Pio, moja przeszłość, Panie, Twojemu miłosierdziu, moja teraźniejszość, Twojej miłości, i moja przyszłość, Twojej opatrzności. Wierz w wstawiennictwo świętego Ojca Pio, a zobaczysz cuda w swoim życiu. Amen.